Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczność przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
To dzisiejsze święto, gdy wspominamy pierwszego męczennika, świętego Szczepana, mówi nam wszystkim, jak bardzo poważne jest związać swoje życie z Chrystusem, że trzeba miłować Go ponad życie, dawać świadectwo wierności, często przez męczeństwo. Taki jest Kościół Chrystusowy. Sam Chrystus powie: miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać na sąd, będą was prześladować, brat wyda brata na śmierć. Ale mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dlatego bądźmy czujni. Wiara w Chrystusa to nie sentymentalizmy, to nie pobożne wzruszenia, to nie jakaś tradycja piękna, ludowa, to nie opłateczek i sianko, jak lubimy mówić, ale to życie wierne Ewangelii.
Człowiek wierzący w Chrystusa jest posłuszny Jemu aż do śmierci. I to wszystko nie jest dalekie od nas. To nie było kiedyś, ale to zawsze towarzyszy Kościołowi. Dzisiaj prześladowani za wiarę nasi bracia i siostry to niemal cały teren Azji, to wielka część Afryki, to również Europa, gdzie codziennie, jak podano dzisiaj w radiu, pięć milionów chrześcijan jest prześladowanych z powodu wiary. Każdego dnia pięć milionów. Wielu z nich wydawanych na śmierć, wielu torturowanych, wielu lekceważonych, poniżanych. Również na naszym kontynencie europejskim jest modna chrystianofobia, gdzie się zamyka, podpala kościoły, uniemożliwia się sprawowanie zewnętrznego kultu. To wszystko się dzieje cały czas. Musimy być przygotowani. Trzeba umacniać swoją więź z Chrystusem, by być przygotowanym na różnego rodzaju próby. Już nie tylko męczeństwo, gdzie jest przelew krwi, ale nieraz pomijanie, lekceważenie, wyśmiewanie. Na tym polega należeć do Chrystusa, że trzeba Go miłować całym sercem i żyć Jego Ewangelią. Oczywiście prześladowania, Kościół mówi, były zawsze nasieniem chrześcijan. Kiedy był kamienowany święty Szczepan, jego ubrania kamienowanych pilnował właśnie święty Paweł, wcześniej Szaweł. Kościół wierzy, że dzięki krwi Szczepana, jego świadectwu, nawrócił się Paweł apostoł. I tak w wielu miejscach historii Kościoła właśnie męczennicy byli powodem nawrócenia wielu. Również, jak pokazuje historia, Pan Bóg wykorzystywał prześladowania, by dzięki nim rozwijał się Kościół. Pierwsze prześladowanie w Palestynie sprawiło, że pierwsi uczniowie musieli uciekać z Jerozolimy, ratując swoje życie, ale tam, gdzie szli, nieśli Ewangelię i rozrastał się Kościół. Bardzo szybko wyszedł poza ramy Jerozolimy, poza ramy Palestyny, ogarniał Imperium Rzymskie. Dzięki tym, którzy rozproszeni przez prześladowania dawali świadectwo wierze tam, gdzie zostali posłani. Tak jest i dziś. Męczennicy rodzą nowych wyznawców. Ale i u nas potrzeba też świadectwa wierności Chrystusowi.
W naszym codziennym życiu małżeńskim, rodzinnym, zawodowym, w naszej moralności. Na tym polega wyznawanie wiary, że będziemy wierni Chrystusowi i Jego Ewangelii. Niech nas nie myli to, że u nas nieraz Kościół się myli, wiąże z partią jedną, drugą. Kościół nie jest ani pisowski, ani peowski. Kościół nie ma nic wspólnego z żadną partią. Niech nam się to nie myli. Z żadną polityką. Jeżeli tak myślimy, to jesteśmy w błędzie. Kościół nie jest polityczny. Kościół jest Chrystusowy. Trzeba wszędzie szukać Jego uczniów, ludzi wiernych Ewangelii. Nie ludzi, którzy mają frazesy na ustach albo wykorzystują może nawet i religię do osobistej kariery, do jakiejś własnej polityki. Nam się to miesza wszystko dzisiaj. Może z tego powodu, że za czasów komuny tak mocno był zarysowany podział między partią i Kościołem. I w dzisiejszych czasach nam się to myli. Kto tak ustawia Kościół, jest w błędzie, bo Kościół nie jest związany z żadną partią. Nie daj Boże, żeby był, bo nie, nie jest to, nie jest to jego rolą, nie jest to jego misją. Kościół ma mieć wyznawców, ludzi wiernych Ewangelii w swoim codziennym życiu, żyjących wiarą ze względu na Boga, pielęgnujących świętość, jedność małżeństwa, bo taka jest wola Boża. Przekazywanie wiary młodemu pokoleniu, bo to jest misja chrześcijańskich rodziców. Traktowanie poważne przykazań Bożych, bo ja wierzę w Boga. To nie jest plebiscyt, to nie jest loteria, wybieranie z Ewangelii to, co mnie się podoba albo mi się nie podoba, tylko wierność aż do męczeństwa. Ja spotkałem w tych dniach wielu ludzi, którzy z naszą parafią związani są od lat, niektórzy stąd się wyprowadzili. Niemal wszyscy mówili, którzy tu się zjawili po roku, po dwóch, moje dzieci dorosłe nie są już w kościele. O, to jest dramat rodziców chrześcijańskich, katolickich, którzy wychowywali dzieci w jakiś sposób w dzieciństwie w wierze, a dzisiaj patrzą na dzieci poza Kościołem. Czy niektórzy przybyli z Gdańska, z, ze Śląska do dzieci, które żyją w Warszawie i mówili, ale nie chcą brać ślubu, bardzo się martwimy o to. O to są problemy. Nasze dzieci, które porzucają wiarę. Jaką wiarę przekazaliśmy im? Możeśmy kazali robić karierę, pieniądze, a o Bogu mowy nie było.
Dzisiaj nam pokazuje to święto, na czym polega wierność Chrystusowi. Miłować Chrystusa ponad życie, to jest kryterium, że ja wierzę w Chrystusa, należę do Niego, żyję Jego Ewangelią i tylko to jest ważne. I walczę o tę wierność aż do przelewu krwi. Wiara jest dla nas najważniejszą treścią naszego życia. Do końca, aż do męczeństwa. I to dzisiaj stawia przed nami Kościół w tej liturgii, pokazując Ewangelię nie jako coś sentymentalnego, ale życie, które jest wierne Bogu aż do przelewu krwi. I mówi do nas Chrystus, będą was wydawać, będą was sądzić, będą was wlec przed namiestników, będą was wydawać na śmierć. Ale nie martwcie się, bo Duch Święty będzie przez was mówił. A wy macie wytrwać do końca w wyznawaniu wiary. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I tylko to jest wyznacznikiem naszej wiary. Wierność do końca Chrystusowi. Znoszenie prześladowań dla Chrystusa. Przyznawanie się do Niego w pośrodku utrapień i prześladowań do końca, w każdym czasie. Nie pójście nigdy na drogę wygody, kompromisów, kariery, jakichś układów. Nie. Chrystus ma być pierwszy. I to pokazuje nam zaraz pierwszy dzień po Bożym Narodzeniu, gdzie święty Szczepan jest ukazany jako przykład kogoś, kto zrozumiał Ewangelię, wypełnił do końca. Byśmy też to kryterium mieli przed oczami. Nawet nie to, co mówimy, jak się reklamujemy, nie. Tylko jak naprawdę żyjemy w obliczu Ewangelii. Na ile wierność dla Chrystusa jest dla nas centrum i celem całego naszego życia. Pamiętajmy, będziecie w nienawiści u wszystkich z mego powodu. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Można powiedzieć, że to kryterium prześladowania, upokorzenia, męczeństwa z powodu Chrystusa jest jakimś znakiem, że dobrze idziemy, że jesteśmy na dobrej drodze. Kiedy wiara kosztuje nas trochę wyrzeczeń, trochę cierpienia, dawania świadectwa wobec innych, tego wytrwania w wierze w każdym czasie. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Amen.